Siemaneczko, witamy Was w kolejnym odcinku naszego programu. Zobaczcie, za nami, jak myślicie co? Polskie morze? Nie. Piękne Mazury? Nie. Jesteśmy w Wielkopolsce, a próbujemy pływać i ochładzać się w jeziorach małych.
Korzystamy z ostatnich dni wakacji, dlatego zabieramy Was do Poznania i do okolic. Będziemy zwiedzać, doświadczać, uczyć się nowych <laughs> rzeczy, no między innymi gwary poznańskiej.
Nie zwiedzaj, tak czekaj, patrz. No tak.
A w tym pomagać nam będzie Filip, lokalny przewodnik.
No tak, bo przecież w Poznaniu po torach tramwajowych jeździ bimba, jak chcemy kogoś zawołać po poznańsku, to wołamy hej, poczekaj.
Dobra, dobra, ale to chyba tylko tyle na razie umiemy.
<laughs> No, teraz tyle umiemy, ale wierzymy w to, że w tym odcinku nauczymy się więcej.
<laughs> Zapraszamy!
To, co widzicie za nami, to najstarsza katedra w Polsce, katedra poznańska, wybudowana w 968 roku. No, Wielkopolska ma się czym chwalić, no ale przecież najbardziej może się pochwalić tym, że to właśnie w tym regionie możemy szukać początków naszej państwowości.
A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej i chcecie dowiedzieć się o tej historii w bardzo ciekawy sposób, koniecznie wpadnijcie do Bramy Poznania. Cześć, Oliwia!
Hejka, cześć!
Cześć, miło Was widzieć, się zbijamy, zbijamy, wow, hej.
Piona. Super, że możemy z tobą spędzić kilka chwil w Bramie Poznania.
To ja się cieszę.
Jesteśmy tu chyba pierwszy raz, nie?
Pierwszy raz, tak, ja jestem pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Można powiedzieć, że Wielkopolska jako region może pochwalić się tym, że to tutaj się zaczęły początki naszego państwa, tak?
Tak, i bardzo się tym chwalimy. Wszystko to, o czym uczyliśmy się w podręcznikach od historii, działo się dokładnie w tym miejscu.
Oliwia, wchodzimy do złotej sali, złotego miejsca nad nami, Złotej Kaplicy.
Złotej Kaplicy.
Co to za miejsce?
A to jest rekonstrukcja kaplicy, która znajduje się fizycznie w katedrze w Poznaniu, w zasadzie po sąsiedzku do Bramy Poznania, w której się znajdujemy. To jest miejsce, w którym symbolicznie spoczywają szczątki pierwszych władców Polski. Tak jak widzicie, tutaj Mieszka I albo Bolesława Chrobrego. Ale czy jest tak faktycznie, nikt się nigdy nie dowie. Ciekawostką jest to, że Złota Kaplica jest zamknięta dla zwiedzających w katedrze, a u nas można ją zobaczyć w zasadzie od środka.
Nie tylko o początkach historii tu się mówi, ale też o tej historii aż do teraz.
Tak, w zasadzie traktujemy tutaj historię nie tylko jako przeszłość, ale łączność między tym, co było, co jest i co będzie. Dlatego wszystkie cztery sale u nas na ekspozycji prowadzą nas kolejno przez etapy rozwoju Wielkopolski, Poznania i Polski w sumie jako takiej. I w zasadzie wszystko się ze sobą łączy, wszystko się przenika. Nie można o żadnej z tych rzeczy opowiedzieć w oderwaniu od pozostałych.
Z Bramy Poznania przechodzimy kładką do Galerii Śluza. Co tam znajdziemy?
Wystawa czasowa, w tym momencie prezentowana w Galerii Śluza, to jest jedna z wielu, którą możecie tutaj znaleźć. W różnych momentach w roku zmieniamy ekspozycję. W tej chwili prezentujemy rękodzielnych opowieści o poznańskim rzemiośle.
O proszę.
To jest, tak, to jest wystawa poświęcona historiom 10 zakładów rzemieślniczych z Poznania, z których prawie wszystkie, oprócz niestety jednego, działają do dziś, a mają za sobą wielopokoleniową tradycję i to je łączy.
To na sam koniec szybki test. Sprawdzimy, ile masz w sobie poznanianki teraz. Gwarę już umiesz? Mówisz gwarą?
Zależy jaką, zależy do jakiego stopnia.
Poznańską.
No dobrze, no o co mnie zapytasz?
No nie wiem, coś prostego, dawaj.
Michał sam zna trzy słowa.
Tramwaj, szybko, tramwaj. Jak jedzie tramwaj, to co jedzie?
Bimba!
Proszę bardzo.
Tramwaj to bimba. Jest bardzo ładne słowo na pieska. Na pieski mówimy kejtry na
A
O właśnie.
przykład.
jeszcze widziałam dzisiaj, że słońce jakoś fajnie się nazywa.
O, tego nie słyszałam, tego nie znam.
Ale nie wiem jak.
No to tego się trzeba dowiedzieć. A teraz śmiało mogę powiedzieć, że wiara idziemy, tak?
Wuchta wiary tej idziemy.
O.
<laughs>
Wiary to idziemy, no to idziemy.
Idziemy.
Wiesz co, tak patrzę na to zdjęcie i wydaje mi się, że chyba pomyliliśmy miasta.
No wiesz co, wygląda jak stary rynek, ale rzeczywiście coś mi tu nie pasuje.
No wszystko rozkopane w sumie, ale wiesz co, pomyślałem trochę o tym i teraz umówiłem nas z Filipem, który jest przewodnikiem i który nam pokaże miejscówy w Poznaniu, które są nierozkopane.
No to mega się składa, bo chętnie zobaczę Poznań.
Teraz. Aj, mega się składa, bo jest i Filip.
Hej!
Cześć!
Hej Filip!
Cześć! Przepraszamy za to rozkopanie miasta.
Siema.
No właśnie, chcemy zobaczyć coś fajnego. Gdzie nas zabierzesz?
Na Plac Kolegiacki niedawno został wyremontowany, a jest tam bardzo fajna kawiarnia.
Stawiasz?
No to co?
Tak.
Ruszamy na kawkę?
A, proszę bardzo. No to jak stawię, to idziemy.
Choć chyba tam jest plac kolegiacki.
Tak. No to właściwie to nie, ale niech będzie. No i tak tu rozkopali, słuchajcie, nie, ale tak.
Słuchajcie, no.
Czy to właśnie tu warto wpaść, kiedy jesteśmy w Poznaniu?
Jeżeli wpadniecie w najbliższych dniach, no to myślę, że na pewno, ponieważ większość miasta jest rozkopana. A Plac Kolegiacki jest świeżo wyremontowany. Jest tu wszystko nowiutkie, aż się błyszczy. Szczególnie ta konstrukcja za mną. Jest to też miejsce trochę historyczne, ponieważ tutaj stał przez kilkaset lat potężny, olbrzymi, wielki kościół.
Wpadam do Poznania ze znajomymi. Jakie miejsca musimy odwiedzić? Takie must have.
Przede wszystkim Stary Rynek, Plac Kolegiacki, na którym jesteśmy, oraz Ostrów Tumski. Mamy, słuchajcie, w centrum miasta wyspę. Obok tego mamy nowe zoo. Jesteśmy jedynym miastem w Polsce, które ma dwa zoo. Jest bardzo duże, więc warto poświęcić cały dzień. Ale wróćmy troszeczkę w tą stronę. To była taka polska część, ponieważ w trakcie zaborów Niemcy chcieli zbudować taki swój Poznań i mamy dzielnicę cesarską. Jest ona przepiękna, z najmłodszą rezydencją monarszą w Europie, czyli Zamkiem Cesarskim.
A Poznaniak z Krakusem się dogadają?
Nie wiadomo, kto został wygnany za skąpstwo skąd, nie? No, słuchajcie, też dwóch poznaniaków założyło się, który jest bardziej oszczędny. No to stwierdzili, że pójdą do kościoła, wrzucą na tacę, nie?
Aha.
Pierwszy dumny w taki już z wygranej wrzuca kościelnemu grosika, nie? A drugi mówi, to za nas dwóch.
<laughs> Sprytne.
Ale czekaj, to czy to żart o tobie? Bo powiedziałeś, że kościelny.
Też prawda?
<laughs> No właśnie, Filip.
<laughs> No też jestem kościelny. Polubiłem to, zacząłem wkładać to całe serce. No i później zacząłem się tym troszeczkę dzielić w internecie. Trochę z zazdrości.
Mhm, mhm.
Ponieważ organiści, którzy są najlepszymi przyjaciółmi kościelnego, bo z kim można obgadać proboszcza, obgadać sprawy parafialne, jak nie właśnie z organistą.
No.
Zobaczyłem, że oni mają kilka stron na Facebooku. Jeden ksiądz mnie jeszcze podpuścił, ja mówię, ja nie założę?
Jak ja...
Filip, ale ty mówisz o tym zawodzie, rzeczywiście o zawodzie kościelnego z takim fajnym humorem i dystansem. Czy ty naprawdę lubisz to robić? Bo rzeczywiście mi się to kojarzy trochę z takim
Nienawidzę.
nudnym zawodem, mało rozwijającym dla młodych ludzi.
No nie jest to nudne, no bo jest to kontakt, jest to praca z ludźmi, a praca z ludźmi to zawsze jest coś ciekawego.
Mhm.
Ciekawy przykład. Wigilia Paschalna, idę z tacą, pan w pierwszej ławce wyciąga 200 zł, tak żeby wszyscy widzieli, i kładzie do koszyka. Zaglądam do tego koszyka, patrzę, żółta karteczka. Patrzę, co to jest za karteczka, bo dwie stówy w kościele.
Zgaduję. Napisał, że proszę wydać.
Trochę tak. Więc tak, 10 zł, ofiara. 80 zł, dać pielgrzymka do Częstochowy, dać proboszczowi, zwrot 110 zł, a z drugiej strony dane. <laughs> Tego jeszcze nie widziałem.
Ale cię zrobił.
No kreatywność, kreatywność ludzi no nie zna granic, nie?
No. Mhm.
Wszyscy widzieli, że dał dwie stówy, wszyscy widzieli. Dał ofiarę, dał. No, że to nie jest nudne.
Filip, czy ty dzięki temu, że szukałeś tej swojej drogi trochę, no bo tutaj praca kościelnego, przewodnika, wiesz już, że warto, że znalazłeś to swoje miejsce?
Szczerze nie mam pojęcia, co chcę robić w życiu. No, za niedługo <laughs> 25 lat, jeszcze studiów chociaż nie wyglądam. Studia mam zamiar skończyć dopiero w przyszłym roku, no bo jestem na czwartym roku dialogu i doradztwa społecznego. Więc nie wiem jeszcze, cały czas tak szukam, to się tu zakręcę, to się tu zakręcę.
No właśnie, ale to czekaj, ale to nie czasem źle, że mając 25 lat nie wiesz, co chcesz robić w życiu?
Mam wielu znajomych, którzy nadal nie wiedzą, a są w podobnym wieku. Od młodych ludzi się wymaga tego, żeby już sobie ukierunkowali drogę. Fajnie, jak ktoś od dziecka wie, że chce być na przykład lekarzem, policjantem czy kimś, ale no wiele osób nie wie i próbuje. Z takich próbowań jestem też w Akademickim Kole Misjologicznym, czyli grupa studentów, która zrzesza ludzi, którzy tam chcą działać na rzecz misji i będziemy na miesiąc lecieć do Ugandy.
Mhm. To teraz, panie przewodniku, bo teraz mówię do Filipa Przewodnika. Panie przewodniku, jedno miejsce, do którego możemy teraz w tym momencie podejść i się czegoś dowiedzieć.
Poznaniaków charakteryzuje specyficzna mowa, więc podejdźmy do jedynego na świecie pomnika gwary miejskiej.
Mhm.
Chodźmy.
To ja sobie dopiję jeszcze wodę. O.
Ale musimy tam poćwiczyć trochę gwary poznańskiej.
Ale dobra, idziemy. Idziemy, gwarą będziemy mówić?
To jest tu niedaleko.
Tam jest?
Tak, tam.
Dobra.
Czekaj, ja już wiem, że tramwaj to jest
Bimba.
Bimba, sznytka, nie.
bimba, pieniądze to są...
Filip, i co to za pomnik jakiegoś kolarza? Czy to faktycznie takie miejsce, które powinniśmy zobaczyć? Nie ma innych?
Są zapewne, ale nigdzie na świecie nie znajdziecie pomnika gwary miejskiej. Ten...
Tu jest pomnik gwary miejskiej.
Nie widać?
Wow, no nie widać.
Ale po czym poznać?
Ten pan to jest Stary Marych.
No.
Kim on jest? Jest to fikcyjna postać stworzona w poznańskim radiu. Jest to pan, który gwarą miejską opowiadał różne swoje przygody ze swoją żoną Fruncką.
Daj nam trochę gwary.
<laughs> Potrzebujemy takiej
Może jakiś wierszyk gwarą mówiony.
Dobrze.
dawki, której możemy się nauczyć.
Zobaczymy, co zrozumiecie.
To uwaga, to Filip leci gwarą.
Lokomotywa. Stoi na stacji wielgachno bana. Cała w oliwie jest opypłana. Para z nibucha i poświstuje, a palacz cyngiem we wni hajcuje. Wuchtę wagonów ma zachoczone, a we w każdym klunkrów jest nawalony. W pierwszym wagonie kole węglarki jadą z Poznania same kaczmarki. Potem jest kundziu i z wildy szczuny i każdy śrub jest tytki bombony. Potem z Wągrowca brat wuja Czecha i cało wuchto kiboli Lecha. Potem są ryczki, szafunierki, jakieś wymborki i salaterki. 4 wagony jadą z meblami, 8 ze węglem i 2 z pyrami.
Skoro jesteśmy w regionie zwanym Pyrlandią, nie mogło zabraknąć nas na wykopkach. Trochę już Michał tutaj wykopał, ale dalej mi pomaga.
A, no ja oczywiście znalazłem, słuchajcie, ziemniaki dla niektórych, dla niektórych kartofle, no a dla niektórych pyry, a w szczególności dla tych, którzy mieszkają w tym pięknym regionie, w jakim się teraz znajdujemy. Słuchajcie, za takim prostym ziemniakiem masa tradycji, masa historii, no i też przecież ciężka praca, żeby takiego ziemniaka wykopać. Zresztą o tym się przed chwilą przekonałem, ale pytanie, czy to prawdziwy skarb i czy serio możemy go zostawić na talerzu, a mięso zjeść, ziemniak zostawiony? No nie, tak się nie robi przecież z takim skarbem.
<laughs> Sprawdzimy, co na to poznaniacy.
Idziemy zapytać. Tak.
Chodź, oj, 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 się kurzy ze mnie. No proszę bardzo, mamy pyry w koszyku, ale też mamy pyry na...
Układ pyrocentryczny. Pierwszy raz coś takiego widzę.
No.
No to jest nasz specjalny pyrowy kosmos. Z tego względu, że tutaj wszystko kręci się wokół pyry, bo na stołach polskich, wielkopolskich wszystko kręci się wokół pyry.
Aha. Ale czemu kosmos?
Bo pyry to były pierwsze warzywo, które poleciało w przestrzeń kosmiczną.
O proszę.
Był taki pan Juri Gagarin, legendarny pierwszy człowiek w kosmosie i on te pyry strasznie uwielbiał.
Mhm.
Najbardziej lubił je trzaskane z boczkiem i powiedział, że poleci w ten kosmos pod warunkiem, jak te pyry będzie mógł tam jeść.
Aha.
I w takich właśnie porcjach, jak w tubach, których mamy pasty do zębów, miał przygotowane te dania, pyrę z boczkiem i w kosmosie miał je wyduszać i tam sobie jeść.
No właśnie.
Więc pyry to legendarne pierwsze warzywo w kosmosie.
Ja lubię ziemniaki, pyry, ale czy rzeczywiście ta pyra jest tak ważna dla lokalnej kuchni?
Mamy dużo poznańskich dań, które są tylko i wyłącznie na bazie pyry, na bazie ziemniaka i te dania często są niespotykane poza tutaj naszym regionem, a one są naprawdę ciekawe, bardzo pyszne i z przyjemnością Wam o nich opowiem.
No co?
Zachęcę, żebyście tego też spróbowali.
Spróbujemy?
No to może właśnie, to może...
Idziemy, Michał, chodź.
O, a dobra, sorry, to nie piłeczki, tylko pyry.
Chodź.
Będziemy gotować, a nie żonglować.
<laughs> Spróbujemy.
<laughs> No to idziemy.
Chodźcie, idziemy.
Mamy tutaj 4 pyszne kosze z ziemniakami, ale słuchajcie, z tego mogą być też pyszne dania.
Już obrobione. <laughs> No to zamieniamy. Uwaga, bierzemy ziemniaki, tu, pyry. Muszę się przestawić, że to pyry, nie ziemniaki.
Pyry, tylko i wyłącznie pyry.
I proszę bardzo.
To co możemy zrobić z tych pyr?
Najbardziej znanym poznańskim daniem jest pyra z gzikiem. To jest nasze danie tutaj wielkopolskie.
Pyra z dzikiem. Mhm.
To jest ciepła pyrka, zimny biały ser. Do tego ważny jest sznytloch, czyli po naszemu szczypiorek, cebulka i to jest przygotowane w taki sposób kremowy i zimny biały ser.
Widzę, że jeszcze <laughs> w swojej
W mundurku.
W mundurku, tak.
skórce, tak.
Pyry w mundurkach są najzdrowsze, bo mają najwięcej witamin.
Mnie interesuje bardzo ten pasztet.
To nie jest pasztet, to jest bambrzok, to jest związane z bambrami, którzy 300 temu lat z hakiem przyjechali do Poznania.
<laughs> Trochę tak wygląda.
I to jest danie, które oni wymyślili. Pyrkę gotujemy w wodzie nie posolonej, a posłodzonej. Później to się trzaska, w to się wlewa dużo miodu, wbija się jajka, do tego wrzucamy bakalie, owoce, zapiekamy. To jest słodki placek pyrowy, pyra z miodem.
Ale to już ambitne danie. Słuchajcie, to wygląda na placki ziemniaczane.
Ale... Nie placki ziemniaczane.
Nie?
U nas to są plyndze. Po
O, plyndze,
O,
poznańsku
a widzisz, plyndze.
plyndza, okej.
placki ziemniaczane to są plyndze.
Mhm.
One prawdopodobnie też pochodzą z Poznania. Już król August Mocny je jadł i bardzo lubił. No i co ciekawego, to słuchajcie, u nas w Wielkopolsce te plyndze powinno się jeść tylko z cukrem. I tutaj u nas...
I mamy jeszcze jeden wynalazek.
To w ogóle nie wygląda jak pyry. <laughs>
Tak, to są szare kluchy. Pyrki się trze, surowe wrzuca się w to jeszcze mąkę, jajka miesza się i to, co powstaje, wrzucamy na gotującą wodę. Jak to wypływa, to później się smaży z boczkiem i z kapuchą kiszoną. Jest to naprawdę przepyszna rzecz.
Ale normalnie bym zjadł takie.
No, brzmi dobrze, ale jak to się stało, że w ogóle pyra zagościła na tych ziemiach?
Ściągnął ją do Polski Jan III Sobieski, w związku z czym no tutaj jakby twój strój nawiązuje do tych czasów.
Bo my się przygotowaliśmy. <laughs>
No, proszę.
To z czasów spod Wiednia, po bitwie wiedeńskiej przesłał dla swojej żony dary, no i w tym też była skrzynia pyrów, ale nie jako czegoś do jedzenia, tylko jako sadzonek kwiatów z Nowego Świata, właśnie z tej Ameryki, ponieważ wcześniej ludzie uprawiali te pyry, no nie jak my jako warzywa, tylko jako kwiaty po prostu.
Wow.
O proszę, czyli bukiet pyr mogła kobieta dostać,
Ojej.
Jak
tak? I
I to był
najbardziej.
to było...
niesamowity skarb i prezent.
Tak, no damy nawet dworu, jak były blisko królowej, one wpinały sobie te kwiaty pyrowe w sukienki, nosiły fryzury, które umajały kwiatami pyrowymi, bo to był wyraz prestiżu, to było coś zza oceanu, nie każdy mógł sobie na to pozwolić.
Mhm.
Czyli wiemy, że ziemniaki to pyry, ale jak się mówi smacznego? Albo jakieś takie zwroty w gwarze poznańskiej, gdybyś mógł nam zdradzić.
O.
Pyry dają nam epę, prawda? A epa to po poznańsku jest taka moc, jakby możliwość działania dalszego i tak dalej,
O.
Epę.
więc pyry dają epę.
Czyli pyry dają nam epę, żeby robić raban.
Pyry dają nam właśnie <laughs> epę, żeby robić raban, więc my teraz, co, pójdziemy może zjeść te pyry.
Zabieram cię na obiad, co?
Uuu, Kaśka stawia! No dobra, no to dawaj, lecimy na obiad.
Dzięki wielkie!
Dzięki również, trzymajcie się i smacznego!
Powodzonka!
Koszę dwa ziemniaki. Pyry, przepraszam. Mamy pyry i mamy też rogale. Nie byle jakie, bo to rogale świętomarcińskie.
Pięknie pachnie, pysznie wygląda, ale jak zrobić takiego rogala?
No to zapytamy, tak, Tomka, który takie rogale robi na co dzień.
O to zapytamy Tomka.
Ile rogalów zrobiłeś w życiu już?
Myślę, że dziesiątki tysięcy.
Do takiego czegoś będziemy dążyć, ale na początku, no właśnie, co na początku?
Musimy spróbować się nauczyć, od czego w ogóle zaczynamy.
No, na początku ciasto, słuchajcie. Mamy ciasto drożdżowe, trzeba je rozwałkować.
No to pomożemy ci dzisiaj.
Ciężka praca. Tak jest, super. No to co?
Ale <laughs> ogromne te wałki.
A, proszę. Ogromny wałek dla ogromnego faceta, cyk.
Oczywiście. Czy chcesz mały?
<laughs> To Kasia.
Rozumiem.
Dobra.
Dobra. Bierzesz, rozwałkowujesz teraz to ciasto.
Ja mam rozwałkować.
Tak, dawaj, dawaj. No przecież ja już to robiłem.
A mogę o coś zapytać? A mogę o coś zapytać? Tylko na sam początek.
Jasne.
I ile kalorii ma jeden rogal?
Na pewno chcesz wiedzieć.
Na pewno. To zatkaj uszy.
Ponad 1200 kilokalorii.
Oj.
1200?
Uśredniony.
Mocno mam całe tak po prostu cisnąć go?
Tak. Tak. I przewracać na drugą stronę.
Kiedy mam przewrócić?
Już. <laughs>
Tomek, powiedz, skąd w ogóle rogale w Poznaniu?
Uuu, ale się sypie.
Wiesz co, rogale w Poznaniu są powiązane z 11 listopada. U nas to jest święto Świętego Marcina. I na to święto
Przejdź sobie tu, bo ja tak wałkuję to...
Zmienić to na drugą.
pewien piekarz kiedyś zrobił rogale, bo chciał być jak święty Marcin.
Proszę.
Chciał pomagać biednym.
No.
Dobra, słuchajcie, mamy rozwałkowane ciasto.
Ale jakie ono jest mięciunie. Ojej.
No pewno. Czy wiecie, z jakiego kształtu z ciasta powstaje rogal?
Z jakiego kształtu z ciasta?
Tak.
Z prostokąta.
No coś trzeba wyciąć i wiesz...
Ja się domyślam.
Prostokątu.
No nie, z czego?
<laughs> Z trójkąta.
Trójkąta.
Dobrze, tak jest.
Dobra, to Kasia wycina. Znowu się zamieniłem miejscem Katarzyna. Tomek, skąd u ciebie w ogóle pasja i zajawka do robienia rogali? To było twoje marzenie kiedyś, robić rogale świętomarcińskie?
Nie, moim marzeniem było zostać archeologiem.
Archeologiem.
Tak, więc studiowałem przez wiele lat archeologię, ale wiesz co, okazało się, że jest takie fajne muzeum i można tutaj bawić ludzi, uczyć ich i zdecydowałem się na tą ścieżkę kariery, no i jestem bardzo zadowolony.
Aha.
Dobra, mamy już prostokąt.
Proszę, ale zobacz, od archeologii do pokazywania historii w sposób kulinarny, nie? Bo to pokazujesz.
Tak, dokładnie. No wiesz, ja lubię zjeść, to chyba po mnie widać, nie?
<laughs> Wycinamy.
No co, po liniach trzeba wyciąć i niby można wyciąć takim, wiesz, fajnym, prostym narzędziem, ale mam dla was jedną historię. Słuchajcie, był sobie rok 2000 i w Paryżu ogłoszono konkurs cukierniczy na najlepszą słodkość w całej Europie. I od nas pojechał świętej pamięci Koperski. To był przeinteligentny człowiek, który wiedział, jak jury w Paryżu zaskoczyć.
Mhm.
Wziął coś, co się tak, wiecie, stereotypowo kojarzy z polską historią i on tym wycinał trójkąty pod rogale świętomarcińskie.
Ja chyba widzę.
Ty chyba widzisz, dawaj to, dawaj to, jasne, możesz.
Mogę? A mogę otworzyć?
No pewno.
Wow, no to Michał, chyba jeszcze takich rogali to nie robiłeś szablą.
Słuchajcie, ten gość wycinał trójkąty szablą i przez to został zapamiętany.
O! Ogniem i mieczem.
Tu jest jeden trójkąt, tu jest drugi, to jasne, że to jest wasza robota. Ale ja zaznaczyłem jeszcze jedną linię, żebyście wiedzieli, jak to się wycina.
No. No.
Mhm.
Przykłada się, dociska, podnosi.
Aha.
Jak zrobisz dobrze za pierwszym razem, no to masz.
No tak.
Dobra, to kto ma pierwszeństwo?
Kobiety.
Dobrze, spróbujmy.
Proszę bardzo.
No widzicie, kulturalny Michał
Jedziesz.
Słuchajcie, nigdy nie sądziłam, że takie rzeczy będę robiła w tym programie.
Bukowski, proszę. No to Katarzyna, proszę bardzo.
Ale dobra. O!
No.
No, no, słuchajcie, o, to chyba nie docięłam.
No i co?
Dobra, sprawdź.
Dobra, i dawaj.
No.
Jest.
Jest. W przepisie jest napisane bardzo ogólnie. Rodzynki, orzechy, kandyzowane owoce. I już które orzechy i kandyzowane owoce, to sobie cukiernik wybiera.
Okej.
Więc jak sobie pójdziecie na przykład do trzech różnych cukierni, to możecie kupić trzy różne dość od siebie rogale w smaku, no bo tu w wieku XIX nikt nikomu nie narzucał, jak robić rogala.
Mhm.
Dzisiaj też tak trochę jest. Masz to ściskać i po prostu wyciskasz, ile wlezie tego rogala. Tu, tu, tu. W sensie tego nadzienia, proszę bardzo.
Okej.
O, masz.
Dobra. No to próbujemy. <laughs> Musisz spróbować.
O.
Jak?
Uuu.
Dobra.
Jak tam surowe jajko?
Ja spróbuję.
Pasuje?
Eleganckie.
Eleganckie, dobrze. Teraz
No.
Słuchajcie.
tak, ty masz tu, ty masz tu
Dobra.
Dobra, oddam to do...
i tutaj jest ten drugi.
Czyli tym tu wyciskasz.
Nie było afery.
Ściskaj lewą ręką mocno.
No Katarzyna, hojniej trochę, no co to takie?
Mocno, powoli, powoli, powoli. Nie jest to łatwe, jak się robi za pierwszym razem.
No na pierwszy rzut oka wygląda jak kiszka ziemniaczana. A mówiłem?
Tak, skojarzenia mogą
Słuchajcie.
Mówiłem.
Być różne, tak, słuchajcie.
11 listopada. Tak. Jak w Poznaniu obchodzicie ten dzień? Jest faktycznie siesta, fiesta i w ogóle dzieje się afera, wszyscy jedzą rogale?
Jest. Jest. Dzieje się afera. Znaczy, wiesz, w Poznaniu jak tak popatrzeć, to zawsze dzieje się afera. To był takie radio mamy.
No.
Ale wiesz co, jest tak, że jak akurat ten Święty Marcin, ta główna ulica, nie jest w remoncie, no bo w Poznaniu to wszystko jest w remoncie, ale jak nie jest, to wiesz, jest parada.
Mhm.
I tam na tej paradzie jest gość przebrany za Marcina, a za nim się każdy może przebrać jak chce, żeby było wesoło. A potem jedzenie rogali, koncerty, wiesz, to stoiska organizacji charytatywnych między tymi rogalami gdzieś tam są, nie?
Aha. Mhm.
Więc tak to wygląda. Taki miły, przyjemny wieczór. Najpierw trzeba zrobić coś takiego, widzicie taką zakładeczkę i się zatrzymać. I teraz powinniście to tak chwycić i zobaczcie, rozszerzyć.
O nie!
O wow.
Dacie radę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O nie, mi się trochę...
Aha, dobre, dobre. I teraz tak, tak.
Ale numer, ty. Czekaj, poczekaj, wyłączę. O, wyłączamy, cyk.
Dobra.
Uuu, ale juniorek.
Już
<laughs> Powiedziałbym, że nawet seniorek, bo taki duży.
No ale myślę, że wyszedł nam pięknie.
Dobra, dawaj go tu.
Czy możemy już
Uuu. Jemy,
Możecie już.
próbować?
jemy, jemy, ale...
Próbować?
Jecie już?
Ojejku, ojejku.
Proszę. O nie, nie, nie.
No dobrze, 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 dawaj go. Uuu.
Ja tutaj zrobię nam takiego pysznego, że...
It's crazy, man. Dobra, a teraz to zrobię tak, jak to powinni zrobić.
Słuchajcie.
Powinien zrobić prawdziwy ten szef.
Mogę jeszcze?
No możesz.
<laughs> Czy raczej robimy jednak?
Możesz? No robisz dla siebie, więc wiesz.
No okej.
To jest dla ciebie?
No. To już chyba ostatni krok, co? Michał, nie marnuj orzeszków.
No dobra, no przepraszam, no już tak.
Dobra.
Ale chyba nie dużo, tak, nie? Chyba tak jest okej.
No jest, tak, dobrze jest.
Ale się rozpływa, rozlewa, rozpływa.
Wydaje mi się, że wyszedł nam całkiem podobny.
Uuu. Lublin, nie, Hrubieszowianka. Proszę, degustuję. No i na siłowni teraz będzie 2 godziny.
Jest? Wyszło?
Oddział Obrony Cywilnej do prezydenta. Alert schron.
Gabinet Mr. Prezydenta jest gotowy do działania. Wielkopolska jest wyjątkowym regionem nie tylko ze względu na pięknych młodych ludzi i cudowne jedzenie, ale też ze względu na to, że to właśnie tutaj możemy szukać początków naszej państwowości. No ale przecież, jak sami widzicie, nie siedzimy w starej, drewnianej, tysiącletniej chacie, a w schronie przeciwatomowym. A tak poza tym, 30 lat robi różnicę.
Schron, w którym jesteśmy, znajduje się kilkanaście metrów pod ziemią i został dziś otwarty specjalnie dla Studia Raban. A więcej o historii tego miejsca dowiemy się już za chwilę.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć!
Fajnie, że mogliśmy wpaść do ciebie.
Cześć.
Dzięki, że dla nas otworzyłaś ten schron, że możemy tu być i oglądać to wszystko. Ja przyznaję, że jestem tu pierwszy raz, ale żeby tu dotrzeć, musieliśmy dojechać z centrum Poznania. Jesteśmy na obrzeżach, tak?
Tak, zgadza się. Tutaj, jak widać, mamy centrum na mapie, natomiast znajdujemy się obecnie w tej części Poznania, czyli daleko, daleko od centrum. Na północny zachód od centrum Poznania. Wynika to z tego, że w przypadku, gdyby jakieś uderzenie atomowe właśnie w czasach, kiedy schron został zbudowany, nastąpiło w Poznaniu, to w pierwszej kolejności padłoby właśnie na centrum.
Mhm.
Natomiast właśnie dlatego zbudowano schron na obrzeżach, żeby ewentualna fala uderzeniowa też nie dotarła właśnie aż tak daleko.
40 minut od centrum. My tę drogę pokonaliśmy przed chwilą, więc proponuję na chwilę usiąść, żeby nam nogi odpoczęły.
Żeby nam opowiedzieć więcej.
Ale widzę, że tutaj na stole jest zielony telefon. Ja odbierałem przed chwilą czerwony telefon. Dlaczego te telefony mają tak różne kolory?
W zależności od wagi tego, kto ewentualnie miał tam dzwonić i jakiej wagi wiadomość miała zostać przekazana, możemy się domyślić, że ten czerwony telefon był rzeczywiście przygotowany na jakieś szczególnie ważne, trudne, alarmowe sytuacje.
Aha.
Kiedy powstało w ogóle to miejsce i dla kogo zostało przeznaczone?
Schron przeciwatomowy był przeznaczony dla władz miejskich, prezydenta miasta Poznania. Powstał on około lat 50., 60., kiedy wprowadzono właśnie taką ustawę, która miała regulować obronę cywilów i władz miejskich przed ewentualnym uderzeniem atomowym.
Szybki challenge dla ciebie.
Mhm.
Jesteś tutaj praktycznie bardzo często, tak.
Mhm.
To w takim razie pokaż nam swoje ulubione pomieszczenie.
Dobrze, pokażę.
No to idziemy.
Mhm.
Idziemy.
Jasne.
Basia, zabrałaś mnie akurat do tego miejsca. Dlaczego to jest twoje ulubione i gdzie jesteśmy?
Znajdujemy się w centrali telefonicznej, czyli w miejscu, gdzie ewentualnie można było przyjmować meldunki, odbierać telefony, sygnały od innych takich placówek, które były związane właśnie z początkowo terenową obroną przeciwlotniczą, później obroną cywilną. Działało to w ten sposób, że jeżeli właśnie tutaj zapaliła się lampka, że ktoś chciałby nawiązać rozmowę z inną placówką, na przykład świecącą się tutaj, to wtedy przełączało się te kabelki, brało się właśnie kabelek, który przynależy, kabelek odpowiadający tutaj świecącej się lampce i przekładamy właśnie do tej placówki, która tutaj dzwoniła, czyli na przykład tutaj.
Mhm. Okej, czyli jeśli ktoś dzwoni, to bierzemy, tak? Mhm.
I wtedy taka rozmowa już mogła się połączyć. Było centrum dowodzenia tych wszystkich rozmów, które tam możemy w tamtej sali zobaczyć już jako telefony w budkach telefonicznych.
Okej. <laughs> To już wszystko wiem.
Z bunkra kilkanaście metrów pod ziemią przeszliśmy do, można powiedzieć, salonów. Gdzie się znajdujemy?
Znajdujemy się teraz w willi, która maskowała istnienie właśnie tego schronu, w którym byliśmy przed chwilą. Znajduje się właśnie dokładnie nad nim i obecnie tutaj, właśnie w tym pomieszczeniu, w którym jesteśmy, trwa wystawa plakatu.
Mhm.
Obecnie teraz też z koleżanką i z kolegą z muzeum pracujemy nad wystawą plakatu również, ale będzie to wystawa czasowa poświęcona wizerunkowi kobiety w okresie socrealizmu.
Mhm. Jak miałaś 16 lat, to myślałaś o tym, że będziesz miała swoją wystawę, kręcił cię temat sztuki, czy to się pojawiło w twoim życiu nieco później?
Temat sztuki rzeczywiście gdzieś był mi bliski, obecny już w tamtym wieku, natomiast nigdy nie marzyłam nawet, że będę miała możliwość stworzenia swojej wystawy, a właśnie pracując tutaj w muzeum już drugą będę miała okazję otworzyć.
A na koniec naszego programu razem z Kasią stwierdziliśmy, że wrócimy do miejsca, z którego rozpoczynaliśmy dzisiejszy odcinek. Jeziory Małe. Idealne miejsce na wypoczynek koło Poznania. Ta miejscowa znajduje się jakieś 40 minut drogi od stolicy Wielkopolski. Tutaj można się zrelaksować, tutaj można odpocząć, mimo że w Poznaniu, w betonowej dżungli 32 stopnie, tutaj 26 i odpoczywamy.
Także wszystkich lokalsów zapraszamy tutaj, zresztą pewnie znacie tę miejscówkę, ale nam nadal mało Poznania, więc chcemy poznawać dalej, a przede wszystkim chcemy Wam sprzedać jeszcze kilka fajnych historii, dlatego po prostu zostańcie z nami.
No i odpoczywajcie razem z nami, a my widzimy się już za tydzień.
Za tydzień!
Do zobaczenia!